Siema, siema widzowie, z tej strony Yeti! Witam was bardzo serdecznie w odcinku z Palionowa. W dniu dzisiejszym, jak pamiętaliście wczoraj, jeśli pamiętacie w ogóle, są cele, które hejter chciał spełnić, aby przypodobać się prawdopodobnie Milki, przynajmniej tak mi się wydaje, że chciał to zrobić, więc ja stwierdziłem, że mu w tym pomogę i możemy zacząć od tego, wpadłem na pomysł, że możemy zacząć od założenia mu biznesu na Palionowie, a ten biznes to będzie budka do całowania i będzie tam napisane, że Milki może za darmo, więc może jakoś na to pójdzie. Przy okazji, no, jest to dosyć romantyczne, jakby nie patrzeć. Myślę, że hejter się na to zgodzi. Wpadłem na pomysł, że możemy zrobić to obok jego, w sumie łapki w dół. I na serwerze jest Deyv, więc możemy do niego iść. Dawno się w sumie z Dave'em nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że mi pomoże w tym. Polecimy sobie teraz do niego i zaraz od razu polecimy do hejtera, żeby powiedzieć mu ten pomysł. Witaj!
Aha, siema!
Cześć!
Siema Eddie, co ty tu robisz, stary?
Dawno się nie widzieliśmy!
Dawno się nie słyszeliśmy, to prawda? Co tam?
Wpadłem na pomysł, że możemy pomóc hejterowi.
O!
W ogóle słyszałem, że tutaj ładne kablowanie poszło do rodziców.
No?
I hejter, hejter się trochę załamał, że B M W nie dostanie.
No poszło, poszło.
Nie wiem, skąd on wytrzasnął to B M W w ogóle.
<laughs> On nie ma w ogóle.
Nie? <laughs>
Graliśmy na wykrywaczu, wykrywaczu kłamstw i wyszło, że on ma tą B M W. Stary, serio.
Aha, on ma B M W. O kurde, to ja...
Serio, serio, serio tak wyszło, no. Więc...
Okej, to ja nawet nie, nie wiem, skąd on niby ją ma, ale słuchaj, on sobie napisał na, u siebie w domku cele, że on chce sobie zrobić tak, yy, przypakować, yy, kupić B M W, które niby już ma w sumie, e, zrobić biznes i coś tam, a i znaleźć dziewczynę.
No. Aha.
No to może myślałem, żeby mu pomóc w tych wszystkich celach, a pierwszy cel to będzie taki, że pomogę mu zrobić biznes. I słuchaj, wpadłem na pomysł, że zrobimy mu budkę do całowania.
Dobry pomysł. Ej, a tak w ogóle od przypakowania to już ma budynek.
No właśnie, tylko tam mało jest rzeczy właśnie widziałem takich do przypakowania.
<laughs> Na razie mało, na razie mało.
Trzeba, ja chyba będę musiał to powiększyć, żeby on na, na to zrobił, no ale zobaczymy, no.
O ty to chyba Milki, nie? Bo to od Milki jest.
No tak, tak, ale no wiesz, jak będzie trzeba mu pomóc.
A może wspólna randka na siłowni?
Uuu, tak jest! I przypakowanie, tylko że jak on nic nie podniesie, to będzie w sumie kiepsko, kiepsko.
Dawaj.
Dobra, lećmy do hejtera.
Ale to powie, że ma kontuzję, powie, że ma kontuzję.
A, <laughs> i Milki będzie za niego wyciskać. Dobra, hejter, patrz, z kim przyszedłem,
<laughs>
Ech.
cześć!
Siema, Bambiki, co tam?
Siema, siemka, pamiętasz, jak mówiłem wczoraj?
Te.
No mów.
Ech.
Bambik to jest jeden i mieszka tam. Ja
A, właśnie,
No
sobie nie życzę.
Bambik, no.
prawda, prawda, ale wy też tak czasami wyglądacie. I się zachowujecie nawet.
Nie, nigdy tak do mnie nie mówiłeś.
Denerwuje mnie, że masz najładniejszy widok, nie? Najładniejszy masz widok, ładniejszy od bzyka.
Ale ma mega ładny widok, nie? Też na to w ogóle spoglądałem.
Ale co z tego, jak y, i tak żadnej tu nie ma, która by chciała być tu.
Nie no, na pewno jakaś by
My jesteśmy.
No nic mi nie daje ten widok.
chciała. Właśnie, my jesteśmy.
Zero benefitów.
Ale my jesteśmy.
To chyba fajnie. Patrz, w ogóle patrz, bo tutaj masz swoje cele na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Haha.
Trzeba je spełnić, ale ja już to wczoraj widziałem.
A nie patrz na to.
W ogóle źle napisałeś znaleźć, ale tak to swoją drogą.
Hmm.
Le- lepiej to zmienić, żeby Milki tego nie widziała, ona jest polonistką. Dobra, <laughs> słuchaj, masz tutaj coś takiego. Co ty robisz? A, czekaj.
Dawaj to. No zmieniam to co?
Dobra. No masz, masz, dobra, patrz, bo tutaj masz coś...
Ale wiecie, że to już i tak nic nie da.
Da, ja, słuchaj, ja...
Ona zerwała.
Nie, ona się z tobą zgrywa, bo ona zgrywa niedostępną, ona nie chce być po prostu wyjść na łatwą dziewczynę, dlatego słuchaj, masz tutaj coś takiego jak zrobić biznes.
Da, da, da.
Zacznijmy może od tego. Wpadłem, hejter, na pomysł taki, że zrobimy budkę do całowania. I to będzie biznes, będzie, będzie można ci...
No, ale po co ty?
Bo
Ty jesteś głupi
Słuchaj, będzie, będzie...
Milki będzie miała za darmo.
jakiś, po co mi to?
<laughs> Tak, ale ona będzie...
Po co mi jakaś budka, ty jesteś debil.
Bo słuchaj, po, po pierwsze będzie tam na przykład, że dziesięć zielonych to całość, tylko gorzej jak na przykład bzyku by to wykorzystał i by kupił to od ciebie, to nie wiem, co byś zrobił.
No. Ale, ale w Bzyku to chyba dziesięć milionów.
Fuj. No, od Bzyka to...
<laughs> No i...
Napisz, że wszyscy mogą brać udział oprócz Bzyka.
O.
Nie, no to bez sensu chyba, po co ja to mam robić?
<laughs> To by było dobre. No żeby Milki, zabierzemy tu Milki, jeśli będzie. I no i słuchaj, no i ona będzie może chciała wykorzystać to.
No.
Na pewno, przecież to będzie mega romantyczne.
Eee. No ja nie wiem, Yeti, ale co, myślisz, że się zgodzi?
Myślę, że na pewno.
Tak, i wydaje mi się, że, i wydaje mi się, że zrobimy to tutaj. Będzie trzeba też zrobić jakieś schody, a przy okazji wyrównać teren.
O. No dobra.
Więc wydaje mi się, że tu będzie najlepiej od wyrównania terenu. Tutaj go wyrównamy. I zaczniemy budować tą budkę. Będą potrzebne schody.
Dobra, czyli Milkę za darmo, tak?
No Milki za darmo, no raczej, że za darmo, nie?
O.
I ona się zgodzi i dostaniesz całusa, a to pierwszy krok do bycia razem, zaufaj mi.
No dobra. O. O. No dobra, zobaczymy. A czy ty w ogóle, Yeti, miałeś kiedyś dziewczynę?
Ja nie mogę.
Eee, no kiedyś yetiówkę miałem, nie?
O, serio?
Tak, znaczy to był, to był prank na mnie w sumie.
To to masz troszkę experience'a.
No mam, mam, ja jest...
Nie to co Gustlik.
Ma... <laughs>
Emeraldy! Co, co ja, co ja?
Guslik!
Ja miałem kobietę.
To jest tak dobra ksywa.
Ta, ciekawe gdzie?
Słuchajcie, miałem kiedyś kobietę. I mój stary mi mówi, że ona jest w porządku.
Może nie mów dalej.
<laughs> Ej, dobra, to też wyrównujemy?
Ej, tutaj już jest git! Ej, już nie, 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 nie!
A, git.
Zostawcie!
Czekaj, czekaj, ale, ale robię tego, nie?
Okej.
Żeby kamienia nie było.
A, okej, no to w sumie git.
Dobra.
No i tak, i e, mam, mam macy, tylko tak, bo tutaj ogólnie fajnie by było e, zrobić schody do tego, żeby to jakoś fajnie wyglądało, a te schody przyozdobimy...
Masz macy jakieś? Uuu. Co, z dirta?
E, nie, nie z dirta, ja mam schody tutaj, e, patrz, o, i to by, by wyglądało no mniej więcej o tak, coś w tym stylu. O, i tak, i cyk, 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 i to by było git, bo ja sobie zrobiłem, i przygotowałem w ogóle też, no.
O. Fajne, fajne, fajne. Ale to czekaj. To daj mi ścianę zrobię, czy coś.
No okej, ja ogólnie przygotowałem tutaj macy, to w sumie mogę wam dać e, tutaj trzydzieści dwa i tutaj trzydzieści dwa e, i tutaj dam wam, i, i tutaj dam wam po szesnaście, tutaj macie po szesnaście, bo ja też mam przygotowane i, i z tego zrobimy budkę, ja mam też, e, ja mam też normalnie płytki takie, żeby to fajnie wyglądało, ale pierw zacznę może od schodów, żeby to wyglądało ładnie i te schody przyozdobimy właśnie kwiatkami, żeby to fajnie wyglądało.
Czerwony? Oho. Dobra.
I za, zaufaj mi, Milki będzie po prostu w niebo wzięta, jak to zrobisz.
Ja je, mi się wydaje, że to nie zadziała. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ale czemu ty wszystko myślisz, że jest złym pomysłem? Bo ty tak często masz, ja zauważyłem.
No bo to wszystko, co wymyślasz, nie działa. Nigdy się nie udało twoje przepowiednie.
Ale to zadziała, przecież ja mam doświadczenie. Masz tutaj dwóch doświadczonych ogierów.
A, no dobra. <laughs> Haha, ta, doświadczonych.
<laughs> No właśnie.
Chyba tak jak tam, tamten gagatek tam, co mieszka.
Jest... Nie, tamten gada, gadatek tam to nie.
Takie macie doświadczenie.
Takiego doświadczenia jak tamten gadatek to nikt nie ma.
No właśnie, a my mamy.
<laughs> No.
No i tutaj będą kwiatki przyozdobione
No
I co, to ma
i...
dobra.
być serce?
Mm, serce? Jak serce?
No jak chcesz z takich małych materiałów zbudować coś?
Ej, a gdybyśmy właśnie zrobili budkę w kształcie serca, to by było fajne.
O, zróbmy
No,
No mówię, nie?
to. Pa.
No.
no, ty, ty jesteś geniuszem. Tylko, e, dobra, wydaje mi się, że
Tylko że
To się
możemy zacząć...
ja nie umiem budować serca w Minecrafcie.
zacznie.
Nie, serce jest proste, tylko właśnie musi, to musi być trochę duże.
Easy.
E, dobra, to czekaj, to tak?
Craft, Minecraft.
A, ale nie, nie tak.
Rozwal ten.
A, dobra, tak w sumie będzie okej, no, to będzie okej.
Dobra, ja zrobię, ja zrobię. Dajcie tylko czarny. Macie czarny konkret?
Czarny ja nie mam.
Weź zobacz w skrzynce, czy nie masz, hejter.
Dobra, ja to ogarnę. Ja to ogarnę, ja to ogarnę, ja to
Dobra.
A
ogarnę.
Ale co czarny?
co, wpadłeś na jakiś pomysł, jak to zrobić? No, czarne, y, czarny konkret, no to jest ten, y, no ten budulec, co dałem tobie, tylko że czarny.
Tak, widzę na necie, no.
Ale ty na pewno masz, bo ty w
Tak, to będzie lekko krzywo, no ale...
Mm.
domek budowałeś z tego, to jest to, co czarny na domku masz. Na pewno to masz.
Aha, mam! Mam, mam, mam.
No, pewnie, że masz, no.
Czekajcie.
A czemu czarny w ogóle?
Bo będzie dookoła obramówka, nie? Czarna.
Okej, dobra, no to będzie dobre.
<laughs>
pięć, pięć, tu siedem.
No i to będzie okej, dobra, to ja w takim razie przyozdobię to troszeczkę tymi kwiatkami.
No nie jest noc. To nie wróży dobrze.
Co mówisz?
Czemu to jest na kablu? Chuj.
Uspokój się. Zaraz będzie dobrze.
Dobra, tu. I teraz tak, weźcie trochę.
Dobra, dawaj konkret.
Masz, trzymaj.
Daj, daj. Więcej, więcej, więcej.
Raz, dwa, trzy. Okej, raz, dwa, trzy.
Eee, już zaraz się kończy.
I tu, tu, okej.
Dobra, dobra, dobra. Stój.
Dobra.
Masz?
I teraz tak to leci. Ym, tak, jest. Czekaj.
Dobra.
Tak.
B, b, b.
O, i tu, ale na przykład tu można zrobić yy, wejście do tego jakby. O, to by było też w sumie spoko.
Ej, ale a może by tak zrobić ramkę z tego i do środka bym właził. Ale nie, w sumie.
A nie, tutaj, tutaj, tędy się wchodzi, tędy się wchodzi.
O,
O, to
No.
no.
będzie, to będzie ekstra. Tędy wchodzimy, tylko drzwi będą potrzebne, to ja w sumie pójdę po drzwi.
Możemy trzy D zrobić to może.
Można, można, jak najbardziej. E, dobra, czekaj. E, myk, myk, myk. Znaczy, ogólnie to serce to będzie taki widok na to, ale zrobimy tak, e, zrobimy to tak, że w środku będzie jakby normalne takie pomieszczenie.
Aha, dobra, ja wiem jak.
O.
No, żeby tam, żeby tam po prostu wszystko można zrobić.
No jest.
I to będzie mega, mega spoko wyglądać. O, tutaj źle zrobiłem. Dobra, teraz jest okej. No, no i to będzie fajnie wyglądać. I tutaj normalnie, i tutaj już w sumie...
Tak?
Mm, okej.
I to będzie podłoga, tu schody będą. Z góry.
Okej, można tak zrobić. O, no mo można w sumie. Chociaż wiesz co, wydaje mi się, że zostawmy to tak. O, i teraz na przykład, i tutaj można, patrz, i tutaj można już normalnie robić jakby, widzisz? Coś takiego.
O, no dobra. I co, ja tu będę tak se stał i, i co?
I to będzie...
I Milki tu wejdzie i myślisz, że co, że da mi?
No, albo, <laughs> albo, albo ktoś inny. <laughs>
<laughs> Nie, to trzeba wysokie ceny dać, bo to ja nie chcę tak.
No będą, no to...
Chuj, to się zżygam.
No to dasz wysokie ceny, ale dla Milki za darmo, nie? No i jesteś, jesteś już zrobiony po prostu... Jest twoja, że tak powiem.
A, ale pomyślę, co będzie, jak tu bzyłeś wejdzie. Przecież ja się zżygam.
No to, no to fajnie, nie?
No to będzie koniec.
Dobra.
To będzie koniec.
Dobra, tutaj, tutaj już można zrobić o tak i tutaj będzie, będą szyby, gdzie jest puste.
Żeby to, żeby był jakiś, żeby takie różowe albo czerwone też w sumie zrobimy, to będzie okej. O, cyk, tutaj i cyk, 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 okej, dobra, ej, to, to będzie, to będzie mega spoko. Dobra, cyk, okej, a, bo ty tak to robisz, dobra.
Na czarnym, na czarnym, no.
Okej, podłogę można zrobić w sumie z różowego.
Eee.
Pyk, pyk, pyk.
Dobra.
Mamy różowy?
Pyk, pam, pik.
Ja mam różowy i też da, da, dałem wam chyba różowy, z tego co wiem, bo nie mam aż tak dużo.
A, ty masz, dobra. A ja mam, no.
No, bo nie mam tak dużo.
Mam, mam, mam.
Ale tyle, żeby
Dokończę.
O.
podłoga była, to na pewno starczy. Dobra.
Cyk, cyk.
Jak ci się podoba? O, fajnie zrobiłeś to serce. Kto zrobił to białe? Bo fajnie to pasuje.
E, ja.
Fajnie to pasuje. Dobra, mm, teraz tak, cyk, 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 okej.
Dodałem, no. No takie serduszko z Minecrafta idealne, no.
Chociaż nie, to będzie brzydko wyglądać tu. Dobra, i cyk, i tu...
<laughs> Chyba git, co? Sufit. Czy nie?
Ale co sufit?
E, co sufit, bez kitu?
No git czy nie?
<laughs>
Mm.
Fajny czy nie?
<laughs> Fajny, fajny, nie, fajnie, fajnie. No to twój biznes, nie?
A.
No to możesz sobie to zrobić jak, jak chcesz, żeby to ma, to ma się...
A mój, no tak. Ale ja nie wiem, czy ten biznes jest rentowny.
To na pewno!
Mm. <laughs> Na pewno będzie rentowny, no właśnie.
Zarobisz na drugie B M W!
O!
Na pewno bardziej niż kino na Palionowie.
Może nie. <laughs> A kto zrobił kino?
Ja w tym kinie nigdy nie byłem, nie?
<laughs> No miał być tam film jakiś, słyszałem, ale no na razie nie ma, więc nie wiem.
O.
Dobra, czy, y, i teraz tak. Mm, budka, budka.
Ja, ja na przykład słyszałem, że Zielone trzy tam będzie puszczane.
O,
Ale to jeszcze, to jeszcze nie
<laughs>
ciekawe.
wiadomo kiedy.
O.
Że trzeba poczekać.
Milki. Koszt piętnaście zielonych.
Budka co?
Kurde, czemu to jest tak ciemno, no?
Tylko ja to potem przyozdobię właśnie, żeby to wyglądało kolorowo, kolorowo, żeby to wyglądało i będzie okej.
Kto to zrobił?
Ej, ale to <laughs> wygląda czadersko. Fajnie to wygląda.
O Boże, no nie wiem, nie wiem, <laughs> Yeti ci to odda.
No odda, zaufaj mi.
Budka całusów, milki za darmo, koszt za piętnaście zielonych.
Przysięgam. No pewnie, to odda, to odda. Zaufaj.
<laughs> Ja nie mogę.
O.
Ale czemu ty myślisz właśnie, że to miałoby nie oddać?
No ja nie wiem, no mi się wydaje, że to jest naprawdę, to jest strzał w kolano i będzie jeszcze gorzej, Yeti. Co ty odwalasz?
Nie. Przecież jej się to spodoba, to jest romantycz-, romantyczne, a o to chodzi, nie?
O, no nie wiem.
Czy nie? Tu...
Nie wiem, czy to jest romantyczne, no.
O Jezus. O, czekawka, dobra, już.
Tutaj, tutaj inne rzeczy są do zmiany, a nie jakieś kurde budki.
No i patrz. Nie, zaufaj mi, ty jesteś, ty jesteś idealny, jeszcze pójdziemy...
Operacja plastyczna by się tutaj przydała.
Nie, jest idealnie, ty pójdziesz jeszcze na siłownię, to w ogóle jej tak zaimponujesz. Przecież ona na pewno lubi przypakowanych go- ludzi, zaufaj mi.
Hmm.
<laughs> Mi, mi też tak mówiła.
No nie wiem.
No, bo ona nam to mówiła normalnie, za- serio, ona normalnie gadaliśmy z nią.
<laughs> E.
Dobra, cyk.
Serio, mi też tak powiedziała.
Po prostu ty nie wierzysz w siebie, a tutaj jest największy problem, że ty nie wierzysz w siebie.
Hmm.
Zabierzemy ją na tą budkę i zobaczysz, że będzie super. Dobra, cyk.
No dobra.
Tutaj schody. Cyk, cyk, cyk. Myk. Okej, i tutaj cyk.
Dobra, wygląda czadersko. E, macie może jeszcze czerwony, bo by się chyba przydał.
Ja mam.
Okej.
Ja mam osiem tylko.
Trzymaj, gdzie jesteś?
Okay. Ja jestem, w sensie czerwony, żeby zabudować to, żeby zabudować to, więc możesz to tam zabudować.
O.
Ja tutaj robię schody teraz. Cyk, o.
Ale gdzie?
Nie, nie, nie!
O, o. Coś ty zrobił?
<laughs> Creeper wybuchł, ale nic nie zniszczył takiego w sumie.
Ej, jak mam kolegę rozwaliłeś, to ja będę się odbudowywał.
Nie, nie, nie rozwaliłem. Skrzynka tylko poszła z wagonikami, ale to tam w sumie naprawi się.
Mm.
E, tu i tu.
Jest chyba gotowe.
Mhm. Właśnie wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko. Dobra, zaraz zobaczymy, tylko jeszcze tutaj, okej. Tutaj dirt. No i dobra, i mamy w sumie, mamy w sumie tutaj zrobione. Dobra, jak to wygląda, pokaż mi. Ty, no wygląda to czadersko.
Dobra, biznes uznaję za rozpoczęty.
I patrz! Biznes powiedzmy, że jest rozpoczęty, potem się, potem się najwyżej doda tutaj co nieco, ale słuchaj, to wygląda tak.
Czekam na kandydatów.
Mówimy, mówimy Milky, Milky, słuchaj, jest coś, o czym musisz wiedzieć. I ona idzie sobie tutaj, wow, ile kwiatków. Wow, co to jest za serduszko?
<laughs>
Hejter, daj mi całusa.
O! Ej, tak.
<laughs> No, <laughs> tak to będzie wyglądać. Dobra,
Fuj.
A póki co?
hejter, mówisz, że piętnaście...
A, a póki co? Dobra, miejmy to ze sobą.
O!
<laughs> Hejter, działaj.
O!
Trzeba wykorzystać, czy biznes jest rentowny. <laughs>
Dawaj, dawaj te zielone, nie chcę.
Fuj, fuj, odejdź ode mnie.
Dawaj te.
A, a zielone sobie wziął.
Dawaj te zielone, nie chcę. Zwrot!
Trzymaj to, nie chcę tego.
Ja nie mogę. No dobra, hejter, no to widzisz, pomogliśmy ci.
Ej, zombie!
Ogólnie po, potem ja tutaj jeszcze dodam jakieś dodatki, żebyś miał i żeby to fajnie tutaj wyglądało.
No.
Ale to ogólnie, no to co uważasz? Szczerze, nie wygląda to źle.
Uważam, że jest to ładne, ale uważam, że nic nie zarobię i mogę iść spać.
No ale ty nie masz nic zarobić, ty właśnie masz nie zarobić.
No właśnie, tu chodzi, że dla Milki. Tu chodzi, że, żeby...
Eee, ale ja chciałem biznes, który, na którym zarobię, rozumiesz?
No to będziemy ci płacić jałmużnę jakoś, <laughs> żebyś miał.
Haha!
No.
Chyba haracz będziecie mi
Dwa, dwa zielone.
Ale biznes to jest jeden z lepszych biznesów, jakie mogłeś wykonać.
płacić, jak się tutaj rozpędzę. O!
No dobra, no to w sumie dzięki chłopaki za pomoc. Hejter, uwierz mi, że to...
O!
O właśnie, to też, to też, to ważne też, żeby to zrobić taką...
Spokojnie, dobry ogrodnik.
No.
O.
O, i git.
Uhu.
Ej, to ja chyba coś
No.
No i git, podoba, spodoba się jej.
tutaj... A, mm, no, można tak powiedzieć. No dobra, no to w sumie widzowie, to by było na tyle. Wygląda to fajnie, na pewno zabierzemy tu Milki, żebyście zobaczyli, czy ona się na to zgodzi. Wydaje mi się, hejter, że na pewno się zgodzi. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Ha!